Co?
Zaraz, zaraz, zaraz.
Mhm. Bo najlepiej napisz mi na Facebooku, tam wiesz. Coś tam z nim uzgadniałeś, czy nie? Daj. Perfekto, kurwa. No nie, ten pizda nie spadła oczywiście. Uważa na nią.
A już się spać.
Aha, do widzenia. Dobranoc. Kogo chcesz?
Budera.
Tak nie wolno. That's illegal. <laughs> Ty, to jak na nich mówić? Mistrz i mistrz? Bo kurwa Wuder tam się tytułował mistrzem, nie? W czwartym epizodzie. A nie był tak po prawdzie.
Prawdzie.
Bo był łucznym, kurwa.
Nie no, był rycerzem jednym.
O kurwa, tak nie wolno, that's illegal. O, imperator już cię przejmuje. <laughs> Kurwa, jakieś lagi oczywiście pierdolone. Ja pierdolę, jak te gówno się baguje. O! That's illegal. O, that's illegal. Spierdalaj, szmato. <laughs> Jak kurwa goni.
Zabił.
Ja pierdolę.
Tylko biorę.
Oje.
Nie.
Possiblent. <laughs> Kurwa, nie mogę z tych memów jebanych. No ale typy dobre są, szybko giną.
No.
Kurwa, szkoda, że ona w tym pierwszym meczu się zahaczyła, jakieś gówno nie spadła.
Ten tym hakiem.
Tego przyciągniesz, my go rozpierdolim na sekundę i wiola. Duku się trochę za szybko te dasze odnawiają, mam wrażenie. O! Patrz, to tu jest. Nie pykło.
Nie, no ja tego.
Potrzymasz tu chuja?
Kylo? Tego Anakina?
No.
No.
Aha, fajny blok. Uważaj. No, tak, kurwa. Ile HP? Ty, ja się... Nie mam HP za bardzo, więc no. Uważaj. Kurwa, on jest nietrafialny, no! Ta. O kurwa.
Pierdala, ma HP wyjebane w chuj. Co ten debil odpierdala? O, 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 o. Brawo. Łatwo. Ale gówno. Kurwa, tego Hana nie mogłem trafić później, jak go napierdalam, weź. Ale gówno, kurwa. Mhm.